Porozmawiamy? Od jakiegoś czasu czytam na moim blogu w komentarzach prośby o to, żeby zrobić jakiś sondaż gdzieś poza Warszawą, gdzieś wśród tak zwanej prowincji, gdzie ludzie mogą mieć zupełnie inne poglądy na wiele spraw. I właśnie dziś na taką prowincję przyjechałem, żeby zapytać o ewentualne zniesienie zakazu handlu w niedzielę. Dzisiaj robimy sondę o zakazie handlu w niedzielę.
Zakazu handlu.
Jak się pan do tego odnosi? Bo ta koalicja, która teraz przejęła władzę, miała też w swoim programie, chociaż różne te propozycje, w jaki sposób przywrócić te niedziele handlowe, ale ja pytam ludzi, bo ponoć ludzie są w większości za przywróceniem tych handlowych niedziel, zwłaszcza jeśli sondaże zlecały wielkie sieci handlowe, to tak wychodzi. A jak ludzie na ten temat patrzą, pan?
Moim zdaniem to nie byłby problem, jakby wróciły niedziele handlowe.
A pan pracuje w handlu?
Pracowałem kiedyś i nie był to jakiś wielki problem dla mnie, więc
Właśnie w czasach, kiedy były te handlowe niedziele, pan pracował?
nie. Jak były niehandlowe, to znaczy, no nie każdą, bo czasami jednak była handlowa i jak przyszedłem czasami w niedzielę, no to nie było źle.
Mhm. Czyli miał pan każdą niedzielę wolną. Aha. Nie było źle.
Nie.
A i więcej płatne było, bo teraz też mówią o tym, że przywrócić i na przykład dwu, nawet dwuipółkrotność tego.
No powinno być płatne więcej.
Ale generalnie ludzie często nie chcą pracować w niedzielę.
No rozumiem.
Pracować, bo obojętnie, czy im się więcej płaci, czy nie, no i mają ten czas, kiedy mogą się spotykać ze swoją rodziną. A ludzie chyba też się trochę przyzwyczaili już przez te 6 lat obowiązywania tego zakazu, że bo to od 2018 roku, no, że ludzie już zwyczaje zakupowe zmienili i teraz niekoniecznie będą biegać.
No tak. To już 6 lat minęło? O kurde.
Wie pan, jest 7 teraz niedziel wolnych.
A.
Czy pan wie, kiedy są te niedziele? Bo ja najczęściej, o kurde, dzisiaj była niedziela handlowa.
Nie mam pojęcia. Ja ogólnie robię zakupy, kiedy mi się przypomni, żeby zrobić w różne dni.
No właśnie, ale jednak pan też uważa, że żeby nie zostawiać tego na niedzielę, bo już się przyzwyczailiśmy do tego, czy warto to zmieniać?
Mhm. Nie, w sumie to chyba nie.
A widzi pan. Nie ma pan nic przeciwko, ale nie warto zmieniać.
No nie mam nic przeciwko, ale no może.
Bo dobrze, żeby taka opcja była dla nas jako klienta, tak? Że zapomnieliśmy czegoś kupić, to idziemy sobie kupić, ale to nie martwimy się w tym momencie o interes tych ludzi, którzy pracują w handlu, nie?
No tak. No tak.
Mhm.
Ale ogólnie no. Jakby zostało tak jak jest, to chyba byłoby najlepiej.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
Tak jak jest w tej chwili. No, rozumiem, no tak jest w Niemczech na przykład, nie?
Tak mi się wydaje.
W Niemczech od dziesięcioleci tak jest, że tam się w ogóle nie handluje, tylko na stacjach benzynowych.
A. No to moim zdaniem mi by to nie...
Europejsko mamy. PiS nas wprowadził do Europy, wprowadzając zakaz handlu.
Aha.
No tak mówię, tak to trochę żartuję, ale generalnie też przeciwko temu handlowi to wielu ludzi jest dlatego, że to PiS wprowadził. Kolejna jakaś rzecz, którą trzeba rozwalić, bo jak PiS to złe.
Mhm.
Nie? Czy pan jest za tym, żeby przywrócić handel w niedzielę? Bo to było też w programie tej koalicji, która wygrała przeciwnie.
Ja jestem przeciwny akurat.
A właśnie, proszę argumentować, bo są ludzie, którzy są za.
Tak.
Pan pracuje w handlu?
Pracuję w handlu.
O właśnie, no właśnie, bo ci, co nie pracują w handlu.
Myślę, że nawet jakbym nie pracował, też jestem przeciwny.
No, ale tamci chcą mieć opcję. Nawet już odzwyczaił się chodzenia do sklepów w niedzielę, no bo się odzwyczaił. To i tak, a nuż zaśpię, zapiję, to sobie w niedzielę kupię coś. A pan w handlu, jako człowiek zatrudniony w tej branży, korzysta pan z życia sobie w tej niedzielę, rozumiem.
Tak. Na przykład jeżeli nie pracuję, nie?
Jeżeli pan nie pracuje.
No tak. Ale myślę, że jakbym nawet nie pracował, no niedziela, no jeden dzień można by było sobie odpuścić, załóżmy. Nie wiem, idąc przykładem Zachodu, w Niemczech mają wolne, dobrze prosperują, nie wiem.
Tak. Jasne, Niemcy tak mają. Zwłaszcza, że handel ten mały wcale nie jest za przywróceniem tych niedziel, tylko wielkie sieci. No bo tam są wielkie interesy, nie?
No.
Odbije się na wszystkich.
Dobra.
Dobrze, handel w niedzielę.
Tak. Jest pan za czy przeciw? W ogóle, jak są niedziele handlowe teraz, a jest tylko 7, chodzi pan na zakupy w niedzielę?
W tej chwili nie chodzę, bo są sklepy zamknięte.
No.
Natomiast niektóre sklepy przydałoby się, gdyby były otwarte.
Mhm. Mhm.
W ciągu tygodnia nie zawsze mamy czas, żeby zrobić zakupy, na przykład ubrania kupić, kurtki, ewentualnie wystrój wnętrz do domu i tak dalej.
Tak. Mhm, mhm.
Czyli takie rzeczy, które się...
Na przykład te markety budowlane tutaj, tam mrówka na przykład, jakieś Leroy, jakieś...
No tak, więc takie rzeczy. Jeśli chodzi o sklepy spożywcze, nauczyliśmy się już jakby robić zakupy rzeczywiście w ciągu tygodnia, ewentualnie w sobotę.
Mhm, mhm.
Biedronki są też czynne na przykład bardzo długo, więc jakby tak, i bardzo wcześnie są otwarte, więc jakby tutaj nie ma problemu.
Mhm. Tak, do 23. Mhm. Awaryjnie idziemy do Żabki, czy jakiegoś Lewiatana.
Awaryjnie idziemy do Żabki, która jest otwarta 7 dni w tygodniu zwykle.
Tak. Czyli czy nie ma sensu tego, mówi pan, przywracać tego handlu? Tylko mówi pan jakoś branżowo, tak?
Branżowo, tak, branżowo rzeczywiście byłoby to jakieś ułatwienie.
Mhm, mhm. Mhm.
No bo tak to pozostaje jeden dzień tak naprawdę w tygodniu, tak żeby się wybrać całą rodziną i dziecku kupić buty, kurtkę i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Jasne. A co pan myśli na tych pomysłach, bo to o tych pomysłach, które no, idą w różnych kierunkach ku temu celowi, żeby ten handel przywrócić, na przykład dwuipółkrotność zarobków, żeby ci ludzie mieli, którzy w handlu pracują, albo też, żeby na przykład obowiązek dwóch niedziel wolnych, ale dwie zajęte w miesiącu.
Zgadzam się z tym, że praca w niedzielę powinna być lepiej płatna, dużo lepiej płatna.
Lepiej wynagradzane. Mhm, mhm.
I wtedy
Bo nikt nie chce pracować w niedzielę, nie?
To znaczy, jeśli by była lepiej płatna, to myślę, że znalazłyby się osoby, które by chciały.
Jasne.
Natomiast to musiało być tak, że rzeczywiście byłoby to opłacalne i dla pracodawcy, czy prowadzącego taki sklep, i dla osoby, która by tam pracowała.
Na pewno tak. Mhm. Ale tak czy owak nie byłby to wybór, że pracownik mówi, a ja nie chcę pracować w niedzielę i co?
No, wtedy pracodawca musiałby go móc przekonać wyższą pensją.
Mimo tej większej płacy. Mhm, mhm. O, tak. I dobre. Czy pani jest za tym, czy pani jest przeciwko temu?
O, szczerze nie mam zdania żadnego.
A robi pani zakupy w niedzielę?
Raczej nie.
Ale to ja nie pytam o te niedziele, których i tak jest handel, nie są handlowe, tylko właśnie w te handlowe, które jest raptem 7 w ciągu roku. Czy pani czeka na nie z utęsknieniem, kiedy w końcu...
Nie, raczej nie.
Czyli nie przeszkadza pani ten handel, zakaz handlu, tak?
Absolutnie. Nie. Mhm.
Przyzwyczailiśmy się inaczej sobie z tym radzić, tak?
Mhm.
Ja jestem przeciwna.
Jak państwo się do tego... Właśnie, proszę powiedzieć dlaczego.
Bo można zakupy zrobić w powszedni dzień.
No właśnie, przyzwyczailiśmy się już do tego, tak?
Można żyć bez handlu w niedzielę, można żyć.
Przyzwyczailiśmy się.
Mhm, mhm.
Aczkolwiek jak jest, to jest wygodniej.
No pewnie, fajnie, zwłaszcza jak się nie pracuje w handlu, to wielu ludzi jest za, bo nawet jak już nauczył się robić poza niedzielami, to dobrze mieć opcję, tak?
Ale żyć... Tak. Tak. Tak, jako opcja tak, ale w zupełności można się obyć.
Mhm. Dobra, dobra, dziękuję państwu bardzo.
Takie jest nasze zdanie. Pozdrawiamy.
Przepraszam, moglibyśmy panu zadać pytanko? No dobra, okej. A pani? Bo o handlu rozmawiamy, zakazie, który chcą znieść w niedzielę. Może ludzie handlu.
W niedzielę? Kiedy w niedzielę?
No w ogóle, że chcą znieść ten zakaz handlu.
Ale my w niedzielę nie handlujemy. My w niedzielę
Ja rozumiem, ale jednak zajmujecie się handlem i jaki macie do tego stosunek?
No,
Do tego zakazu, ewentualnie zniesienia tego.
żadnego. Może być i w Proszę?
Wszystko jedno panu. Wszystko jedno panu.
Wszystko jedno, bo to tak.
No ale robi pan zakupy w niedzielę? No właśnie.
Nie, w ogóle.
Odzwyczaił się pan, czy bardzo pan tęskni za tym?
Znaczy się w ogóle wszystko robię tam w piątek albo w sobotę i w niedzielę, a w niedzielę o to chodzi, bez zakupu.
I idzie jakoś żyć. Bo wie pan, sondaże robiły te, ale te wielkie sieci handlowe. Ci te olbrzymie galerie handlowe, to oni w ich interesie, żeby ten handel znieść, nie?
Mhm.
A w małych takich sklepiku to wcale nie mają takiego interesu już.
Nie, nie, nie.
Bo wcale nie ma dużych obrotów w niedzielę.
Tak.
To nie to, co kiedyś.
Do kościoła ludzie pójdą i przyjdą, a w ogóle nikt się...
Z rodziną spędzą czas i tak dalej. Gdzie wszyscy są w domu w jednym czasie.
Tak, a w ogóle się nikt nie kręci w niedzielę tu po Grodzisku.
No właśnie o to chodzi.
Do marketów może tak, ale nie tu.
No właśnie.
No,
Czyli w Grodzisku będzie inaczej niż w Warszawie pewnie. Też podejście.
no na pewno, na 100%. W Warszawie to tłumy.
Jasne. To tłumy w tych galeriach siedzą.
Tak.
Mhm.
Na jedzenie jadą, na obiad.
Na obiad.
<laughs>
Ale to nadal można było jeździć na te obiady, nawet mimo tego zakazu. No.
No, obiad zjedzą i przyjadą, połażą a nic nie kupią.
Poszlifują, <laughs> bruki coś kupią, wydadzą pieniądze i są zadowoleni.
Tak, że byli na weekendzie.
No, weekend mieli w markecie.
<laughs> Tak jest, weekend w markecie.
<laughs> Dobra. Dziękuję.
Ja za to, żeby niedziela była wolna.
Jest pani za tym, żeby niedziela była wolna.
Tak, ja za tym, że...
A pani czy pani pracuje w handlu?
Nie, w szpitalu.
A, czyli pani, no właśnie, w szpitalu i pani nie przeszkadza ten zakaz, który jest.
Nie.
Dobra, dziękuję bardzo.
Osobiście nie kupuję w niedzielę. Odzwyczaiłam się zupełnie.
Nawet te handlowe pani nie kupuje.
Nawet te handlowe nie jeżdżę, tak?
No właśnie.
Kiedyś jeździłam do centrów tych dużych na zakupy takie ciuchowe, a w tej chwili już nie.
Jasne. Mhm. Czyli nie brakuje pani tych niedziel. Pani się, wszyscy ułożyliśmy sobie jakoś na nowo.
Mi nie. W ogóle nawet nie zwracam uwagi, że nie ma, czy że o tym są jakieś dyskusje w rządzie.
Właśnie.
Nie, nie.
Przedwczoraj była niedziela handlowa. Ja się dowiedziałem, jak minęła ta niedziela handlowa.
Nie, absolutnie nie interesuje mnie to w sumie.
O, widzi pani. Mhm. Dobra, dziękuję pani bardzo. Czy go znieść, czy kontynuować?
Każdy ma prawo do bycia z rodziną w domu. Można zrobić to w tygodniu, w sobotę.
No właśnie. Mhm. Czy nie jest pani za tym, żeby znosić ten zakaz?
Nie. Czasami jak mi się nudzi, to może by człowiek gdzieś wyszedł, ale to nie jest tak, że...
Mhm. Ale to i tak można wyjść, przecież można iść do pizzerii, można iść do kina. Takie rzeczy są czynne.
To znaczy się na takie zakupowe, bo wtedy człowiek ma ten czas, żeby połazić, ale to nie jest...
Tak. Nie jest to konieczne.
Nie, absolutnie.
Umie sobie pani z tym radzić.
Dokładnie tak.
Dobra, dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Bo pytamy ludzi dzisiaj, bo sondaże robimy uliczne, pytamy o zakaz handlu w niedzielę, który chciano by znieść.
Proszę powiedzieć, kogo reprezentujecie?
Jak się pan do tego odnosi? Ja robię swojego bloga własnego, nie jestem żadną telewizją.
Mhm. To znaczy powiem tak.
No.
Pracuję w każdą sobotę i w każdą niedzielę.
W handlu pan pracuje?
To jest moja Nie w handlu, ale pracuję.
Dobra, ale czy jest pan za tym, żeby handel też pracował w każdą niedzielę, czy nie musi?
Nie musi. Przyzwyczaiłem się do tego, że nie można robić zakupów i spoko.
O właśnie, o to chodzi. O jasne. Dobra, dziękuję bardzo.
No, moim zdaniem powinien być zniesiony.
Ale to znaczy brakuje panu bardzo tych zakupów w niedzielę.
W sensie nie, ale no tych niedziel.
I ciągle pan zapomina kupić chleba na niedzielę i potem musi pan iść do Żabki i zapłacić drożej.
Na przykład, ale też tych niedziel nie ma handlowych za dużo w roku po prostu.
7 jest w roku.
No to na 52 tygodnie, no to tak słabo jest.
Ale pan wie, kiedy jest która niedziela? Jak panu tak brakuje, to pan odlicza czas. <gasps> Jeszcze tylko tydzień albo miesiąc.
Bo to tam chyba jak święta są, coś takiego.
To jakoś tak, ale no, raczej tak, przy jakichś okazjach takich, kiedy są jakieś święta. Pan jest za przywróceniem całkowitym.
Tak, tak, całkowicie.
A czy uważa pan, tak jak mówią, że przywrócić, ale na przykład dwójpółkrotność zarobków, żeby podnosić stawki godzinowej za czas pracy w niedzielę? Czy tak powinno być?
Uważam, że powinno być więcej płacone w niedzielę.
Powinno być, bo to jednak niedziela i człowiek to musi tracić.
Tak, dokładnie. Powinien odpoczywać.
Myślimy też o ludziach w handlu, tak?
Dokładnie tak.
Dobra, bardzo panu dziękuję.
Dziękuję ślicznie.
No cóż, nie wiem, na ile to zdanie jest odrębne od zdania mieszkańców wielkich miast, ale tu na prowincji ludzie raczej zdecydowanie są za tym, żeby ten zakaz utrzymać. Przyzwyczaili się do tego, żeby to sobie z tym radzić, żeby robić zakupy w innych terminach niż niedziela. A jak Państwo sądzicie, czy ten zakaz powinien być zniesiony? Na jakich warunkach? Jakoś złagodzony, zmieniony? I zapraszam do komentowania i subskrybowania oczywiście mojego kanału.